Dziś nauczę Was, dziewczyny, jak zrobić zastępcze skrzydełka z kurczaka. Skrzydełko z kurczaka składa się z trzech części. Na końcowej lotce nie ma mięsa, więc użyjcie tylko pozostałych dwóch części. Weź jakiś ostry nóż i podziel skrzydełko w stawie na te trzy części. Wszystkie te lotki potem użyjesz do bulionu. Pokrojone skrzydełka włóż do miski, posól, popieprz i posyp proszkiem do pieczenia. To pomoże w tym, że skrzydełka będą miały pięknie wypieczoną skórkę i jak już dawno wiesz, wszystko najlepiej miesza się umytymi rękami. Skrzydełka ułóż na ruszcie w piekarniku, aby gorące powietrze mogło swobodnie krążyć wokół. Włóż to do piekarnika, góra-dół plus wentylator, sto dziewięćdziesiąt D K na dwadzieścia pięć minut. Teraz przygotuj sos. Łyżka masła, trzy zgniecione ząbki czosnku i dwie łyżki brązowego cukru. Następnie dodaj trzy do czterech decyllitrów ostrego sosu. Ja używam srirachy, to taki złoty środek. Jeśli twój żołądek jest delikatny, dodaj łagodniejszy. Jeśli nazywasz się Johnny Azbest, dodaj ostrzejszy, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Podstawę sosu dokładnie wymieszaj i pozostaw na wolnym ogniu, aby delikatnie bulgotała przez około pięć minut. Następnie wyłącz źródło ciepła i dodaj pokrojoną w kostkę połowę masła. Musi być zimne. Masło powoli wmieszaj do sosu. Masło nadaje sosowi połysk i delikatność. Wyjmij skrzydełka z piekarnika, obróć je wszystkie i włóż z powrotem do piekarnika na dwadzieścia pięć minut, aż będą złociste, czyli dwa razy po dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Upieczone skrzydełka przełóż do miski. Dodaj kilka łyżek sosu, wymieszaj i ułóż z powrotem na ruszcie. I jeszcze z wierzchu każde skrzydełko dokładnie posmaruj pędzelkiem. I na kilka minut pod grill, w zależności od tego, jak piecze twój piekarnik, obserwuj je, żeby były piękne. Na koniec ułóż je na talerzu, dodaj trochę kwaśnej śmietany i ziół, żeby rano papier toaletowy nie zapłonął i zacznij się ubierać na biało, wtedy od razu poprosi cię o rękę. No to cześć.